Cześć, witam wszystkich widzów w kolejnym odcinku na moim kanale. To jest odcinek z serii pierwszej. Myślę, że w tym tygodniu dam radę nagrać jeszcze jeden odcinek z serii standardowo Co słychać u, ale w tym odcinku przede mną naprawdę wiele do powiedzenia, wiele nowości. Jak na pewno zauważyliście, tutaj mam swoją hodowlę. No, postanowiłem zainwestować sobie w taki fajny regalik, który również będzie od tego odcinka służyć mi za tło. W zasadzie żywe tło można nawet powiedzieć. Mam nadzieję, że to trochę Was bardziej też będzie interesować, bo coś tam w tle za mną wiadomo będzie się też czasem poruszać. Ale co będzie w tym odcinku? Te zwierzątka już w zasadzie widzieliście, ale dokształciłem się troszeczkę w kwestiach gatunkowych, no i postanowiłem Wam tutaj pokazać, bo dostałem ostatnio paczkę, ale że wcześniej tych zwierząt nie miałem, więc po prostu byłem, no że tak powiem, kompletnie nieprzygotowany na ich przyjęcie. Co to za zwierzątka? Zobaczcie sami. Jak widzicie, mam tutaj fauna boksik. Może ktoś już go kojarzy, jeśli w miarę śledził moje odcinki ostatnie. Co w nim żyje? Już Wam pokazuję, kochani. To będą naprawdę bardzo ciekawe, a zarazem z wyglądu przerażające stworzonka, choć niegroźne dla człowieka. I tutaj, kochani, żyje po łacinie nazywając Trachyceratoon carmelae, czyli po prostu straszyk. Gatunek, który jest bardzo prosty w hodowli, polecany dla początkujących raczej miłośników owadów, czy takich właśnie nietypowych stworzonek. O, tu już widzicie jednego straszyka. Były też pokazane w poprzednim odcinku, gdzie dostałem no, bardzo fajną pakę do moich zakupów gratisów. No i tak, gatunek jest bardzo prosty w hodowli, podobnie jak u ptaszników, samice są tymi większymi tutaj, z czego wynika, że mam parkę, za co jestem również bardzo wdzięczny koledze Maciejowi, od którego robiłem zakupy, pająki, no i który te właśnie straszyki dodał mi jako gratis od siebie, więc no naprawdę jestem bardzo wdzięczny. No i chyba czas je zobaczyć. Zwierzęta nie są groźne dla człowieka, więc mogę to bez obaw otwierać, czy Bez takich obaw, że one mnie pokąsają czy pogryzą. Zobaczcie, nawet już mam, o, jeden sam wszedł mi na rękę. Akurat to będzie chyba samczyk, bo jest mniejszy, chociaż ten tutaj straszyk, którego widzicie w dole terrarium, niedawno zrzucał wylinkę, co też mnie zdziwiło, bo przyznam się, no dziwnie, ale nie wiedziałem, że należą też do wylinkowców. No i przyznajcie, wygląda naprawdę creepy, jakiś taki robak z horroru, prawda? No i tak, wychodzi, że mam takich straszyków parkę. Jeśli chodzi o hodowlę takich owadów, to zarówno młode, jak i dorosłe nie stanowią większego problemu. Wystarczy zapewnić im temperaturę rzędu około 20 stopni, wilgoć, nie wiem szczerze mówiąc, ale pająki nadrzewne, które prowadzą identyczny tryb życia jak właśnie te owady, potrzebują wilgoci około 70%, więc myślę, że i dla takiego stworzenia taka wilgoć jest dobra i w takim poziomie wilgoci zwierzę czuje się naprawdę dobrze. Ja uwalniam tego tutaj samczyka, chyba samczyka do terrarium. Spróbuję bez użycia pensety, bo to jest niegroźne zwierzątko, ale jest naprawdę fajne. Co jeszcze ciekawe, to są roślinożercy, kochani, coś wspaniałego, jeśli chodzi o dietę tych zwierząt, bo zarówno można im wrzucić liść jakiejś truskawki, jeżyny, naprawdę no, bardzo łatwo dostępne pożywienie dla tych zwierzaków. I nawet z tego, co doczytałem, jeśli się nie mylę, lubią nawet liście dębu. Ale trzeba pamiętać, żeby w takim terrarium z zwierzątkami zawsze znajdował się świeży pokarm. No i jeśli chodzi o przestrzeń hodowlaną, wygląda to tak, że dla dwóch, trzech par powinno być takich straszyków terrarium o wymiarach 30 na 30 na 30, ale w związku z tym, że ja mam tutaj jedną parkę, no i nie są jeszcze dorosłe na pewno, no bo jeden niedawno zrzucił wylinkę, drugi nie wiem, czy już liniał, czy dopiero się szykuje. Będę je sobie też obserwować i będziecie je też mogli spotkać w serii Co słychować u, bo wiadomo, seria druga w tym tygodniu też będzie się pojawiać, chociaż niekoniecznie z tymi stworzeniami. No i co więcej? Więcej można dodać tyle, że kiedy taka parka kopuluje, samica składa jaja, wtedy one są koloru czarnego, kształt mają taki beczułkowaty nawet bym powiedział.
No i są wielkie na jakieś takie 5 mm, niekiedy mniej. Są zakopywane w warstwie podłoża jaja, jeśli chodzi o te zwierzęta. Tak na głębokości myślę, że 3 cm, nie jest to wiele. Chodzi o to, żeby po prostu one też miały osłonę przed warunkami zewnętrznymi. Powiem, że jestem z tych stworzeń naprawdę zadowolony, jeśli chodzi o ich wymagania, bo są naprawdę niewielkie. Nie sądziłem, że tak długo mi się utrzymają. Straszyki ogółem występują w wielu miejscach na ziemi, bo wiem, że są i straszyki australijskie i jeszcze jest tam kilka innych odmian. No ale ja dostałem takie, mimo to jestem z nich bardzo szczęśliwy, bo no po pierwsze, że dostałem je jako gratis, a po drugie naprawdę no cudowne stworzonka i nie hałasują, nie drapią, nie śmierdzą. Naprawdę polecam, jeśli ktoś lubi takie dziwne zwierzęta właśnie. No ale tak, jednego wam pokazałem. Zobaczmy dalej. Ty to sobie idź, bo ciebie już widzieliśmy, hej. Aj, może nie będę go płoszyć, pokażę go tak i zrobię po prostu zoom. Bardzo fajnie sobie przylega w tej chwili, spokojnie. Zobaczcie sami. Przypomina to trochę patyczaka, tylko w takiej straszniejszej formie, powiedziałbym. No, bardzo wtapiają się w tło te stworzenia, co pewnie sami zobaczcie. No, ciężko jest znaleźć straszyka w takim właśnie terrarium, kiedy rzuca się na nie okiem pierwszy raz. No ale niemniej nie ukrywam, że hodowla tych stworzeń myślę, że będzie dla mnie bardzo fajnym zajęciem. Też będziecie mogli je obserwować, co u nich słychać, jak rosną, jak wygląda ich dom. Będzie jeszcze, przypuszczam, że przeprowadzka. Też będzie na nagraniu. No i myślę, że powiedziałem już w zasadzie na tą chwilę wszystko, co wyczytałem, co się dokształciłem. Ale nie na tym skończy się ten odcinek, kochani. Zmienię sobie kadr i już mówię Wam, co będzie dalej. W tym odcinku będzie jeszcze jedno zwierzę, a w zasadzie zwierzę wraz z pokoleniem. Słuchajcie, powiem wprost. Z racji tego, że nagrywam dla Was filmy od miesiąca bodajże i tygodnia, a wyświetlenia na moim kanale przekroczyły 2400, postanowiłem, że ogłaszam, uwaga, pierwszy konkurs na moim kanale. Jakie będą zasady, żeby wziąć w nim udział, już Wam tłumaczę.
Mam tutaj również zwierzę, które dostałem jako gratis od właśnie kolegi Macieja do pajączków, straszyków. Było to dla mnie mega zdziwieniem, że zamiast tam dwóch czy trzech zwierzątek dostałem aż 9, kochani. Naprawdę mega przyjemne uczucie, że nieznajoma osoba potrafi zrobić tak fajny prezent. Teraz, tak jak mówiłem, zasady konkursu. Co trzeba zrobić? Po pierwsze tak, trzeba udostępnić to wideo, które teraz oglądacie oczywiście. Po drugie, trzeba napisać komentarz pod tym filmem, w cudzysłowie biorę udział w konkursie. I po trzecie, co jest kluczowe, odpowiedzieć na pytanie, ile z dniem dzisiejszym w mojej hodowli znajduje się zwierząt. Oczywiście jest też zasada, kto pierwszy, ten lepszy. Do wygrania oczywiście jest nagroda w postaci takiej królowej tutaj mrówek, odmiany Lasius Niger. No i mam nadzieję, że będziecie zainteresowani, bo właśnie królowa już ma złożone jajeczka, około 15 sztuk, z których wyklują się robotnice, więc myślę, że jeśli ktoś lubi, zapraszam do udziału właśnie w konkursie. Przypominam, że obowiązuje zasada kto pierwszy, ten lepszy. Zresztą pod komentarzami jest godzina dodania i komentarza i tam odpowiedzi, więc nie będzie, myślę, z tym kłopotu, żeby określić zwycięzcę. Oczywiście wysyłka nagrody będzie na mój koszt, co też zaznaczam, bo pewnie nie jedną osobę to też zaciekawiło. Tak, na mój koszt będzie wysyłka, a ze zwycięzcą skontaktuję się indywidualnie, jeśli chodzi o to, poprzez wiadomość na YouTubie po prostu napiszę lub po prostu skontaktuję się jakoś z taką osobą prywatnie, w celu po prostu wymiany danych, żeby wysłać nagrodę. No i mam nadzieję, że wzbudzi Wasze zainteresowanie, bo szczerze jestem kompletnie niegramotny w temacie hodowli mrówek, a nie chciałbym, żeby takie fajne zwierzątka również mi padły, no bo wiadomo, to też jest żywe stworzenie, to też chce żyć. Co mogę więcej powiedzieć? Chciałbym Wam jeszcze opisać ten gatunek mrówki, bo to, co przeczytałem, naprawdę mnie zaskakuje. Więc tak, mrówka, tak jak mówiłem, nazywa się gatunek hurtnica zwyczajna, Z łacińskiego Lasius Niger, tak jak poprzednio wymieniłem. To jest często spotykana mrówka europejska, która stanowi mikrofaunę wielu miast. Taką mrówkę można spotkać tak naprawdę nawet na chodniku. Jeśli chodzi o rozmiary, no to królowa osiąga do około 9 mm, czyli centymetr prawie, więc sporo. No i można zauważyć je na wielu ścieżkach, naprawdę. Co jeszcze? No i jeszcze warto wspomnieć, że robotnice, kiedy się wylęgają, mają wielkość około 4 mm. A więc nie jest to zbyt wiele, ale mimo wszystko podobno pierwsze są robotnice padliwe, ale później jakoś kolonia już zaczyna się stabilizować. No i tak, naturalnym siedliskiem tego gatunku jest w zasadzie Europa chyba i Azja, tak myślę, jeśli dobrze zapamiętałem. No i żyją też w Afryce, ale tylko w chłodniejszych rejonach, chociaż rzadko się tam też pojawiają. Ale jeśli ma to naprawdę miejsce, to zazwyczaj pojawiają się w górach, tam gdzie są niskie temperatury, które tak sięgają do 10 stopni, bo one wtedy, te temperatury zapewniają kolonii dobry wychów młodych, no i prawidłowy rozwój kolonii, tak na to wygląda. Zmieniam sobie, kochani, kadr, bo odnośnie tego gatunku mrówki chyba nie mam nic więcej do powiedzenia, bo tylko tyle udało mi się dokształcić niestety. No i standardowo, kochani, mam nadzieję, że mój pomysł na ten odcinek Wam się spodobał. Mam nadzieję, że straszyki również Wam się podobały. No i jeszcze wiadomo, konkursik jest pierwszy na kanale, więc mam nadzieję, że jakieś zainteresowanie będzie. Jeśli nie, to po prostu takie mrówki zostaną u mnie i co będzie, to będzie. Dodam tylko, że wartość takiej właśnie królowej, którą można, zaznaczam, znaleźć na chodniku, to jest 2,5 dychy, co mnie ogromnie zadziwiło, kiedy się o tym dowiedziałem. No i cóż mogę więcej powiedzieć. Zapraszam na kolejny odcinek w tym tygodniu. Jeśli się podobało, to wiadomo, udostępnijcie. No i zapraszam do udziału w konkursie. No i zapraszam Was do udziału w konkursie i trzymajcie się do następnego odcinka.